Plac Grzybowskich. Gramy razem. mBank. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. 1 zł od mBanku. Im więcej osób kliknie, tym więcej mBank przekaże od siebie na cel 33 finału. Możesz też zrobić własną wpłatę. Razem stworzymy coś wielkiego. Jurek, czy ty w to wierzysz, co mówisz? My już ci w to nie wierzymy. To nie jest oferta. Każdy klient mBanku poprzez kliknięcie w specjalne serce może sprawić, że mBank przekaże 1 zł na cel finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dotyczy to kliknięć realizowanych w dniach za pośrednictwem aplikacji mobilnej zaktualizowanej do najnowszej wersji i serwisu transakcyjnego. Każdy klient może kliknąć i przekazać 1 zł od mBanku tylko raz. <coughs> Proszę bardzo. Zawsze trzeba czytać małymi literkami, bo jak nie przeczytasz małymi literkami, to możesz się wsadzić na jakąś minę. Tylko widać najpierw to, potem coraz niżej, potem jeden krok, już uwierzysz, no ale musisz ściągnąć aplikację, a na koniec jest drobnym druczkiem, którego tak na dobrą sprawę nie widać. Juruś wszystko wam obieca, żeby wziąć wasze pieniądze. Moich już nie weźmie. Kiedyś dostawał, ale teraz już, Jurek, nie dostaniesz. Wiesz za co? Właśnie za to, co robisz, za to, że dzielisz społeczeństwo, za to, że mnie, Żyda, który nazywałeś sepsą. Oczywiście w sposób bardzo taki zawalowany. Juruś, teraz poszedłeś o krok dalej, bo zacząłeś mówić, że ci, którzy będą kupować reklamy w telewizji Trwam, czy w innej telewizji Republika, nie będą z tobą współpracować. Jurek, ty niedługo już nie będziesz miał sponsorów. Wierzycie w te oczy? Czy te oczy mogą kłamać?